Widzę jakiś
Siemaneczko, siemaneczko, moi drodzy widzowie. Ostatnio wygraliśmy challenge, dosłownie kilka minut temu, z małych pistolecików. Akurat z U S P wygrałem. Teraz robimy challenge wygraj za pomocą miecza, kosy, różnych broni wręcz, z pięści. Po prostu broni, którym trzeba podchodzić. I mamy wygrać mecz, mamy wygrać.
Pomyliłem się.
Nie zapomnijcie o lajkach i subskrypcji, będzie więcej challenge i normalnych filmów. Nie wiem, co tam jeszcze ma być. Odnośnie Free Fire, może jakieś kiedyś inna gra wleci, kto wie. No i naprawdę, nie zapomnijcie o łapkach i subskrypcji, naprawdę. Żeby mój kanał się coraz bardziej rozwijał.
Zwolniłem wiadomo.
Tam w komentarzach, tak sprawdzałem komentarze, taki ziomeczek napisał do mnie ortografia. No, no ale no stary, no. Po co mi ortografia, mordo? Ja wolę pisać sobie jak ja chcę. Po co ja mam pisać, nie wiem, jakieś R Z, jak wolę Ż z kropką. Nie wiem, jakieś U z kreską, wolę normalne U. Albo na przykład, nie wiem, jak ja piszę na przykład challenge, to nie piszę jakoś tak, e, sam nawet nie wiem, jak to się pisze, ale i tak nie, nie pisałbym tak poprawnie, bo wolę po swojemu napisać, jak bardziej używam takiego, jak, jak się słyszy, tak się pisze, na przykład challenge, no to czy L N G. No nie, wiecie, o co chodzi. To jest mój styl. I ziomeczku, ja nie mam nic do ciebie, że ty używasz ortografii, więc ty nie miej do mnie, że ja nie mam ortografii.
Wiadomo, to dzisiaj
No nie.
to się teraz
Aha, miałem robić challenge, że tylko bronię na wręcz. Dobra, zapomniałem o tym.
Czyli za wyjazd do Hiszpanii zapłaciłem dwa lata szefa. No tak, no rozumiem, to było
No i dzięki za komentarze. Dziękuję za wszystkie komentarze. Czy to jakiekolwiek, czy to dobre, czy złe. Po prostu dziękuję za komentarze.
No, to się
No dobra, mamy miecza. Ale za bardzo widzę, musimy iść z tej miejscówy. Tak za bardzo szans nie mamy. To będzie jeszcze trudniej, bo dosłownie nie mamy żadnych broni. Tylko możemy z broniami do podchodzenia. Oczywiście ścianę sobie kupimy. I to spływamy już stąd, spływamy stąd.
Także nie wiem, na przykład jak piszemy C, chleb, no przez C H. Ja na przykład piszę normalnie chleb, bez c. Bo po co to, jak i tak wypowiadamy chleb normalnie, to po co pisać te c, h, l, e, c, h, l, e, po co? Mówi się chleb, no to ja robię w skrócie i piszę chleb. Bo na mnie jest tak łatwiej i bardziej logicznie, no bo ja tak lubię ułatwiać rzeczy. Wolę ułatwiać życie, więcej pisania, więcej musimy pisać.
No tak, bo
Po prostu mi się nie chce, ja jestem takim typem człowieka, że no po prostu ja mam gdzieś tą ortografię, szczerze.
Czy pan przywitał swoich
I mi to w niczym się nie przyda za bardzo.
nie miesiącu, to wysiadał
Najważniejsze, że da się zrozumieć. Widziałem ziomeczka.
Tylko trafi wyjechał na dłużej do do Zawodu, tam średni,
Mamy ziomeczka.
czterdzieści lat. Przyjechał tata,
Zobaczymy, czy podbiegnie do mnie.
nie wyjechałem z tego powodu. I na pewno bym był w Pardubicach, bym cichy i załatwił sobie pojechał do Polski. Czy jakieś pomieszczenie, żeby teraz wyjechać do, do szkoły?
No nie słyszysz mnie?
Wyjazd
Może i dobrze? Mamy tylko miecz? Na tym challenge polega kolejny? W sumie tak.
To jest ciekawe. Jedno jest najciekawsze w tym wszystkim, że
Gość stał, więc mogłem mu headshota przyrżnąć, no ale jakby się obrócił, no to nim bym dobiegł, to...
są po prostu niewielki ja,
Tak, przed chwilą do mnie chłop przyszedł, mam nadzieję, że on do mnie nie idzie.
tak,
Mamy lotnię? Nie ma... Co? Nie mamy lotni.
I teraz gdy człowiek trafi, to jest potworny problem, ale się zastanawiam, opowiadałem cały problem, żeby gdzieś pracował, tam gdzie pracowałem, to miasta pracy był, jaki problem powinien być jeden każdy człowiek zwraca się do rzeczy.
To przypał. To niezły przypał.
A może nie naszego programu, może to było, moja prawniczka, która załatwia te sprawy, taka
Chłop...
przysłała tyle pism.
Chłop nie ominął. I dobrze, kolejny fart. Tylko... Czy on tutaj nie chowa się za murkami? Dobra, to ja idę dalej sobie poeksplorować domki, coś może znajdziemy. Ale tak ogółem też chciałem podziękować za wszystkie komentarze, też miłe. Wszyściutkim wam dziękuję. Tak mało, dopiero tak teraz sobie tak chyba kilka dni temu sprawdzałem komentarze, teraz sobie o nich opowiem. Czemu by nie.
Przyszła jedna odpowiedź, że Przemysław pracy na Ale pracowałem z nim piętnaście osiem lat.
A tak mówiłem, ja dziękuję za wszystkie komentarze, jakiekolwiek by były. Jeszcze na razie nie było aż takich złych komentarzy, no... Szczerze, czy ten orto, czy to miał być zły, zły komentarz? No nie, to był taki negatywny, ani dobry, ani zły.
Czy
Taki negatywny komentarz to był.
do czasu prawie wyprawy, do czasu. Ale
No bo tak szczerze, mi w niczym nie jest potrzebna ortografia, ja nie chcę. Tak samo, tak samo ja, trzeba trochę tolerancji. Ja na przykład toleruję ludzi z ortografią, to proszę tolerować ludzi bez ortografii. Taka, taka prawda.
Czuję mechanikę
Czyli teraz ty jesteś w stanie udowodnić,
Równo, równie dobrze ja bym mógł do niego powiedzieć: mordo, przestań z tą ortografią, no nie?
Facet pracował, to, to i teraz
Coś takiego napisać, nie wiem.
i muszę się przygotować zgłosić, ja nadanie Bożemu tego dowiedziałem.
Krzysztof, ja bym chciał, żebyśmy wrócili do jeszcze jednej sprawy, o której mówiłeś wcześniej, mianowicie powiedziałeś, że byłeś wykrętowany z Hiszpanii. To jest to bardzo zaskakujące, dlatego że wydawało mi się, że przestępcy, że drobne przestępstwa w tylko wielu krajach nie są postrzegane. Wydawało mi się, że jedynie osoby, które dokonywały wielkich poważnych przestępstw,
Fajnie jakby znalazł kosę, bo ładnie wygląda i chyba jest mocniejsza. Chyba tam. Nie, no to raczej tak jest, raczej jest mocniejsza. Co za challenge. No ten musi być trudniejszy, no bo nie możemy sobie tak strzelać, tylko musimy no, podejść. Chyba najlepiej jakbyśmy w głowę walnęli, no to.
Wielu mówił o tym,
Z miecza to nie wiem, na hita raczej by weszło, no chyba że jakimś hełmie to na dwa.
lata,
Ciekawe czy kosa, bo mimo hełmu, czy bije na hita?
no to
Czy też nie.
historia zatrzymania przez
Co za challenge.
Był zatrzymany po
Nie, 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 to państwa policji. Nie, nie, po prostu tak zwany sekretarz
Tak jeszcze, dobra, strefa widzę, że już idziemy. Lotnia by się jeszcze przydała. Było bardzo fajnie. Przy tym challenge'u raczej granatów nie możemy używać. To wiadomo, bo zabijemy z granata i to nie będzie się zaliczało. Ale flash możemy użyć, bo, bo to co nie zabija. Tylko oślepia. Tak to jak on będzie ślepy, to będę mógł go walić z mieczem. To nawet nie będzie mnie widział. Jo, a to będzie jeszcze bardziej hardkorowe. Napiszcie w komentarzach, czy kiedykolwiek robiliście te challenge. Czy wam się udały? Czy bądź, czy bądź nie? Czy jakiś, czy, czy chcecie jakiś challenge podsunąć, jakie bym miał zrobić?
To dużo challenge'ów można zrobić. Może jakiś taki challenge wygraj mecz bez apteczek. Ło, to będzie też. Będę mógł mieć wszystko, shotguny, różne bronie, ale nie będę mógł się... Nie będę mógł używać apteczek. Ani grzybów, no nic związanego z leczeniem. No to to będzie też kozacki challenge. Ciężki. Ale myślę, że to chyba będzie najtrudniejsze. A może zero frag challenge, czyli musimy wygrać bez ani jednego fraga. Powiem, wszystkie te challenge są trudne. Nie, ale ten to będzie przekoks. Samym mieczem, no kurde, no. W sumie szans jest dziesięć procent, że to się uda. Bo nawet jakbym chciał komuś walnąć tego chociaż jednego ciosa z miecza, szybko by się zasłonić z bliska będzie ciężko, bo ta ściana może nas zamiast uchronić mnie przed nim, to mnie przytuli z nimi, wiecie o co chodzi. Czyli mianowicie nie zasłoni mnie ta ściana przed nim, tylko ta ściana się pojawi przed nas dwóch i no to będzie masakra, ten będzie mnie nadal strzelał. Kosą to jeszcze lepiej by było walczyć. Znaczy, tr-, powiedziałem trudniej? Chyba lepiej będzie. Lepiej, nie wiem co ja, co nieraz mówię rzeczy, których siebie nie słyszę. Lepiej będzie mi się walczyło kosą. Lepiej, lepiej. Przepraszam za mój błąd. O ile tak powiedziałem, nie wiem, coś tak mi się taka myśl przyszła do głowy. Ale to już nieważne, myślę, tylko chodzi o wygrać. Wygrać właśnie tego challenge'a bez broni. Samymi broniami do podchodzenia. Zbroję mam dobrą. O. Znowu spokojny mecz. Widzicie, jakiego mam farta? Jest osiem graczy. To samo się zapowiada. Nie mówcie, że jeszcze taka sama ułożenie mapki. No też takie czterdzieści procent, tak jak w tamtym meczu. No to w sensie czterdzieści procent zjadła ta wyspa.
Ani trochę to nie jest ustawione, od razu mówię. To, to jest, to tak tylko, tylko to wygląda tak, jakby miało być ustawione. A serio, uwierzcie, to nie jest ustawione. Naprawdę, to nie jest ustawione. Że tyle graczy, taki spokojny mecz, nikt mnie nie strzela tak jak wtedy prawie. Że tylko ostatnią osobę mogłem poszczelać. No, w tamtym meczu strzelała mnie druga osoba i pierwsza. Druga, no to trochę mnie obija z tego shotguna. Ale walczyła z tą kolejną osobą właśnie. Co ją potem zabiła, no i potem ja go zabiłem oczywiście z broni U S P, bo to był challenge właśnie. Dobra, idziemy do góry, jeśli ktoś będzie. Przygotowane uderzenie. Najgorzej jak mi się emulator ten zba- zbaguje. O. Ścian mamy jedenaście, więc dosyć spoko liczba, jeśli chodzi o gościa, który by został na końcu. Jak się to nie uda, to robimy drugie podejście. Nie możemy zakończyć odcinka z przegraną. No raczej, że nie możemy. O, niestety kosy akurat jak na złość nie dorwaliśmy, no nie. Ja sobie tu chyba poczekam. I sobie lotnią odlecę, jak minie ta minuta.
Agresywna czapka kilka strzałów i No i się jeszcze więcej policji.
Czyli to było poważne zatrzymanie.
Nie, tylko był spokojny powiedzieli, wszyscy ludzie zabrali się głowę i
Jakby ktoś tutaj szedł, to ja będę czekał od razu, jak on tylko wyjdzie. Spróbuję mu walnąć tylko headshota, szybko się zasłaniam ścianą.
Nie, nie,
No to będzie trudno walczyć z takiego czegoś.
Czy był przy tym zatrzymany
nie, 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 wszystko w pokoju.
Że jeszcze sikać mi się chce, to ja chyba wykampię się przy tych nagrywaniu odcinkach, strasznie szczać się chce. Czy tam kosa na przykład nie leży na dole? Nie, no niestety nie leży. Aj, przydałaby się ta kosa. Może w tym domku jest? Haj, chyba błęd, no, a nie. Tym monsterem truckiem jechałem.
Że była agresywna, czapka kilka strzałów i no i się jeszcze więcej policji.
Czyli to było poważne zatrzymanie.
Nie, tylko był spokojny powiedzieli, wszyscy ludzie zabrali się głowę i powiedzieli sobie głowę i to
To zrobiło
Tak,
To nasza do prokuratury do
Aha, drop, który już wylądował tam, gdzie strefa, no.
I tak,
Ciekawe, kto wyszedł po niego.
O, jakiś gość, jakiś gość. Spokojnie, mordo, nie bój się mnie. Ja mam tylko miecza. I tylko to mogę, no chyba że znajdę kosę. A fajnie by było znaleźć taką kosę.
To jest
Dobra, mam pięćdziesiąt sekund, nie zdążę się wyszczeć, dobra.
No, to trudno jest do trafi zrobić.
Dlatego muszę nadal grać.
A jakiejś Barcelony, to zupełnie inaczej wyglądało. To zobaczę. To jest taki rozmawiać, który tylko
No powiem ci, że jest
Dobra, tu kosy nie ma.
sytuacji.
Chyba lecę dalej. Mam nadzieję, że kogoś nie będzie w tej wieżyczce.
No ale jeżeli się że przesądy mają ogromne wyroki,
Chyba nie ma.
Nie o to chodzi, tam sięgają
Ale lepiej chyba walczyć w wieżyczce niż, niż gdzieś indziej.
miesiące, to jest
Dobra, to jest w strefie. Ja zaryzykuję teraz, idę do kibla.
ale za miesiąc
Więc na razie nie będę się ruszał.
wysłałem na piśmie, to a osiem tysięcy dwieście się przyjechałem na koniec kiedyś oskarżonego Stalina, to był taki rachunek, który pisałem umorzenie, umorzenie. osiem tysięcy dwieście na miesiąc czasu, jak niektórzy półtora miesiąca od świadków, to przecież to jest śmieszne.
Mhm. To były To samoloty to by kilka razy przyleciał.
Tak kilka razy chyba cały świat za osiem tysięcy by przeleciał każdą linią lotniczą.
Teraz pozostaje pytanie, czy ty masz żal, że to się stało? Do siebie, że to było ważne?
No, nie, ja to za osiem tysięcy dwieście. Przecież to jest śmieszne.
Dobra, już jestem. Widzę, nie zginęłem. Super.
Chyba cały świat za osiem tysięcy by przeleciał każdą linią lotniczą.
Teraz pozostaje pytanie, czy ty masz żal, że tak się to stało?
Dobra, tylko trzech graczy.
Do siebie, że to było ważne?
A ja z kataną będę walczył.
Ja nie wiem. Wiedziałem, że nie
Nie wiem, czy nie iść już do strefy. Hmm, trochę strach.
mogłem gdzieś indziej i
Czy gdzieś... O, jakiś typek z lotnią. Nie widzisz mnie, nie? Nie widzisz mnie. Tak od tyłu by go wziąłem z tego miecza. Hmm. Nie, no się patrzy w te miejsce. A mogłem już leczyć.
Takie kilka miesięcy.
dwa jeden. Dobra, ja już uciekam. Jeju, ale emulator głupi.
Co oni sobie myślą? Jak widzą takiego pajaca z mieczem. <laughs> Kurde. Oni normalnie bronię. Dobra, to ja wiem, znam ich pozycję, chociaż tyle dobrze. Okej. Tak podejść go z tym mieczem, ale on chyba będzie do mnie też podchodził, mi się wydaje. Zobaczył mnie. Elo. Nie, no jest to w takim ułożeniu, że to raczej lipa. Ale powoli ta strefa leci. Jest, jest, jest. Jest! Dobra, moi drodzy, udane. Ale headshota dostał za stówę. Po tym tylko strefka dobiła. Wygraliśmy za pomocą miecza, super. Nie zapomnijcie o lajkach i subskrypcji, będzie więcej filmików na moim kanale. Kolejny challenge udany, super. Ale dostał z miecza za stówkę, super, super.